Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Witamy jak zwykle z nadzieją, że spędzone z nami chwile będą przyjemne.
Rozkoszne, prawie że.
I <laughs> chciałyśmy kontynuować to, co zrobiłyśmy ostatnio, a więc zareklamować króciutko kilka książek, a o innych po prostu podyskutować. Ja tym razem wybrałam dwie książki z zupełnie innej półki. Jedna to jest książka Caroline Leavitt z cyklu Leniwa Niedziela, zatytułowana Szczęście w Twoich oczach.
Właśnie, wiesz co, jeszcze tylko na moment. Bardzo dużo dobrych książek z tego cyklu, z tej serii z Leniwej Niedzieli ostatnio jest.
I powiem szczerze, że zasugerowałam się okładką, ponieważ na okładce jest sylwetka dziewczyny trzymającej w ręku aparat fotograficzny. I okazuje się, że jedna z głównych bohaterek tej książki jest rzeczywiście fotografką, wprawdzie nielicencjonowaną, ale mającą w sobie to coś, co powoduje, że zdjęcia wydobywają z ludzi, a szczególnie z dzieci, te cechy, które ujawnią się w przyszłości, czyli taki element magii. A tak najogólniej rzecz biorąc, to jest książka o tym, jak dziwnie przecinają się ścieżki życia zupełnie sobie nieznanych ludzi. Główna bohaterka ucieka i po drodze powoduje, czy uczestniczy w wypadku. I właściwie od tego momentu wszystko się zaczyna. Przecinają się losy dwóch rodzin, kilkorga osób, rozciągnięte na przestrzeni kilkudziesięciu lat, z tym, że ostatnie dziesiątki są bardzo skrócone. Natomiast co mnie w tej książce uderzyło i z tego względu chciałabym zachęcić do jej przeczytania, że tu nie ma takiego natrętnego moralizatorstwa, jakie często się zdarza w sytuacjach, gdzie się mówi o rozpadzie rodzin, o niespełnionych pragnieniach, o jakichś takich nietrafionych wyborach życiowych, to często gdzieś tam się pojawia taka nutka, a mogłaś zrobić inaczej, a mogłaś wybrać co innego. Nie, tutaj tego nie ma. To jest tak trochę napisane, jakby oko pisarki to było oko chłodnego obserwatora, dość obiektywnego, bo wiadomo, że nie do końca. Czyta się doskonale. Warto przeczytać, żeby po prostu zobaczyć inne ujęcie losów ludzkich, inne ujęcie właśnie spojrzenia na rozpadające się związki i na tworzące się nowe.
No nie wiem, wiesz co, chyba mnie zainteresowałaś trochę. Ja natomiast jako taką krótką opowieść o książce wybrałam nową książkę Masa, Przerwane milczenie, o kobietach w polskiej mafii.
Tak jakby bardzo często słyszymy o mafii włoskiej, mafii amerykańskiej, ale ta nasza polska mafia kojarzy nam się z Pruszkowem i tylko z tymi gruchami, gałami, pershingami i tak dalej. A przecież mafia to nie tylko mężczyźni, mafia to również kobiety. I właśnie ten nasz słynny Masa, który swego czasu postanowił, w zasadzie on się pokłócił ze wszystkimi, został świadkiem koronnym, zaczął mówić między innymi o kobietach.
Koron.
I tutaj taka rzecz, która zdziwiła mnie, ale o której uważam, że jest prawdziwa. Pamiętacie, czy pamiętasz, jak wiele lat temu powstawały tak zwane agencje towarzyskie?
Tak.
Ja uważałam zawsze, że w tych agencjach no to idą tylko takie dziewczyny, które muszą już, które nie mają innego wyjścia, no i takie, które nie mają pomysłu na życie, a sytuacja finansowa przycisnęła. A on tutaj opowiada, że brońcie Panie Boże, w momencie, kiedy te agencje powstawały, tam były castingi regularne, bo na jedno miejsce, na takie łóżeczko, to było 10 czy 15 dziewczyn. Poza tym opisuje właśnie te wszystkie żony, kochanki, przyjaciółki tych polskich mafiozów. Te kobiety, które część udawała, że nie chce wiedzieć, część była dumna z tego, część tak porwały pieniądze, że było im obojętne, co facet robi, czy ukręca łeb kurczakowi, czy jakiemuś innemu człowiekowi, po prostu, żeby tylko przyniósł do domu pieniądze. Książkę się dobrze czyta i powiem Ci, że ja jako <laughs> osoba, która na co dzień nie przepada za opisem współczesnych wydarzeń, których tak jakby mogę być świadkiem, bardzo mi się to dobrze czytało i polecam, naprawdę poczytajcie o tych agencjach towarzyskich <laughs> między innymi i paniach, które między innymi również wykonywały wyroki w polskiej mafii. Ja polecam.
Drugą książkę, którą wybrałam trochę z twojego, że tak powiem, z twojej podpowiedzi, to jest książka, nie widzę tutaj autora, ale przypuszczam, a jest tekst Jonathan Litton. To jest książka zatytułowana Niesamowita matma. I od razu powiem, że po przejrzeniu, bo jeżeli ktoś się interesuje matematyką, no to dorosły to po prostu przejrzał i pomyślał, dlaczego w moich czasach takich książek nie było. Natomiast jest to książka, szkoda, że wymyślona przez Anglików. Pierwsza edycja w Anglii, w Wielkiej Brytanii była w 2013 roku, więc bardzo szybko ją przetłumaczono. Jest to świetna rzecz dla dzieci, które nie lubią matematyki, może nawet trochę starszych, bo to jest książka interaktywna. Tutaj w tej książce oprócz wyjaśnienia podstawowych pojęć są na przykład takie cuda. Tutaj są takie różne gadżeciki, które dzieci na pewno zachwycą, jakieś podpowiedzi, jakieś wyjaśnienia, jakieś tam różne szyszeczki, parasoleczki i tak dalej.
Świetny pomysł, nie?
Bardzo dobry pomysł.
Mhm.
Książka jest bardzo prostym językiem napisana, to też jest jej walor.
Autor zastosował zasadę od najłatwiejszego do najtrudniejszego, czyli tak zwana taka jakby spirala nauczania i on się rozwija coraz bardziej. W dzisiejszej dobie takiego zniechęcenia matematycznego uważam, że ta pozycja u dzieci w wieku szkoły podstawowej powinna być obowiązkowa.
Jako drugą z takich szybkich opowieści o książkach postanowiłam zareklamować Gwiazdy kina PRL. Niby taki ograny temat, bo to byli i aktorzy, prezenterki i ostatnio jest masa takich biografii, właśnie tych trochę zapomnianych postaci.
Tak.
Ale po pierwsze nazwisko Sławomir Koper, który tym razem napisał to naprawdę bardzo interesująco. Nie wiem, czy pamiętasz, swego czasu Zagadki świata antycznego chyba omawiałyśmy.
Tak. Mhm.
Tak to do mnie nie trafiło. Natomiast to jest napisane lekko, zabawnie, przyjemnie, a poza tym nie ma się takiego wrażenia przynudzania. Na przykład Beata Tyszkiewicz, znana, no chyba jedna z najbardziej znanych gwiazd kina polskiego, rozpoznawalnych.
Rozpoznawalny.
Mama Beaty Tyszkiewicz, pani Barbara, miała twardą rękę do dzieci. I przeczytam ci, w jaki sposób wychowywała między innymi swoje dzieci. Miała taki wieszak i biła je, gdyż uważała, że wieszak jest bardzo wygodny, bo się go łatwo chwyta. Na przykład mam tutaj takie zdanie o Poli Raksie, gdzie w momencie, kiedy ona po pierwszych filmach uznano, że powinna grać wyłącznie postaci dziewcząt pięknych, prostych, o łagodnym, gołębim sercu. Ale gdy jednak w jednym z odcinków serialu telewizyjnego Kapitana Sowy na tropie zagrała morderczynię, widzowie byli oburzeni. Oni sobie nie życzyli, żeby Pola Raksa grała takie kobiety. Polecam, przejrzyjcie. Miłe, zabawne, sympatyczne postaci, które znamy, ale znowu pokazane w takim nieznanym kontekście, lekkim, przyjemnym, no i takim troszeczkę skandalizującym. Miło się to czyta.
Wracamy teraz do dyskusji. Tym razem wybrałyśmy dwie książki z zupełnie innych światów. Pierwsza z nich jest autorstwa pana nieznanych imion, K.S. Rutkowski. Nazwisko znane, ale to nie jest ten Rutkowski. To jest koszalinianin, pisarz, który wydał wcześniej Kryminał Tango, Brudne Historie i Chiński Ekspres. Nie wiem, czego dotyczą, bo nie czytałam. Natomiast kolejna książka jest zatytułowana W niewoli seksu.
Normalnie od razu nam się kojarzy z Greyem, tak?
Tak.
Bo to taka fala, no to teraz będziemy czytać W niewoli seksu.
Tak. No i miałyśmy nadzieję, że pan Rutkowski zechce nas zaszczycić, ale z jakichś nieznanych nam bliżej względów nie zechciał.
<laughs>
To porozmawiamy ze sobą o tej książce.
Nie jest zainteresowany rozmową o swojej książce.
Tak.
Szkoda, bo myślę, że po to się pisze, żeby, wydaje się chyba po to, żeby skonfrontować potem.
Bo to jest ciekawe, tak.
No ale cóż.
Ale być może, że to jest tylko i czysta przyjemność pisania.
Mhm. Być może.
Jest to tak, jak tutaj na okładce przeczytałam, W niewoli seksu to zbiór ostrych opowiadań obyczajowych, których bohaterami są mężczyźni. Przeczytałam dzisiaj rano.
No tak, bo książeczka jest, stron ma 130, więc to tak, takie zium jest.
Szybciutko, tak. Niewielki format, tak do śniadanka. Zjadłam ze smakiem, nie ukrywam. Jakoś mnie nie, bulwersu nie było wielkiego. Natomiast sięgnęłam, co rzadko robię, do internetu, bo chciałam sobie popatrzeć, jakie są opinie, jeżeli znajdę i znalazłam o książce. No więc tak, znalazłam dwie entuzjastyczne, jakieś panie dwie entuzjastycznie się wypowiedziały o tej książce, że piękna rzecz, że taka w ogóle genialna.
Znajomi królika?
Jedna pani się wypowiedziała tak, najpierw zniesmaczona lekko, a potem się zachwyciła. Jakbym miała określić moje odczucia po przeczytaniu tej książki, to tam się zgodzę z jedną z tych opinii, że w tej książce bardzo mało jest o seksie jako takim. To nie jest to, co było w tych 50 twarzach Greya, o których powiedziałam, że mogłoby być poradnikiem dla gimnazjalistów ze starszych klas. A natomiast tutaj jest ten seks, czy tam te jego opary się unoszą nad każdym z bohaterów. Fakt, że każde opowiadanie jakby opisuje z innego punktu widzenia te kontakty damsko-męskie, co innego jest tłem. Nie ukrywam, że najbardziej podobało mi się pierwsze opowiadanie, ponieważ nam się najczęściej kojarzą panie lekkich obyczajów, a tu w pierwszym opowiadaniu tak, pojawił się pan lekkich obyczajów i to nawet nie wiedział o tym, iż on takowym zostanie.
Pojawia się nowy <laughs> gatunek, pan lekkiego obyczaju. <laughs>
No, co mi przeszkadzało w tej książce? Ja bardzo nie lubię, no ale to jest moja prywatna sprawa, jeżeli w książce jest zbyt dużo wulgaryzmów. No a tutaj w tej książce trochę jest. No być może, że to był taki zamysł autora. Natomiast co mi się podobało? Sposób pisania, bo widać, że panu sprawia przyjemność w ogóle pisanie jako takie i nie ma z tym większych problemów. A nie podobała mi się jeszcze jedna rzecz. Trochę tutaj jest takich błędów, których nie wyłapała korekta. To są takie literówki, gdzieś tam nie ten wers został przełożony, jakieś słowo zostało przełożone. Może się czepiam, ale Jak zauważyłam, to znaczy, że trzeba by było tą korektę zrobić jeszcze raz.
Pochylić się baczniej nad tą książką.
Tak, tak, po prostu, tym bardziej, że to nie jest 1100 stron, tylko tam sto kilkadziesiąt stron.
Mhm. Muszę się, koleżanko, z tobą w pewnym sensie zgodzić. Masz rację, że widać, iż pan lubi pisać i nawet umie pisać.
Tak.
Tyle, że bez urazy dla pana, panie Rutkowski, nie jest to wielka literatura, ale miło się to czyta. Natomiast tytuł, który pan nadał tej książce, W niewoli seksu, no ja tu się spodziewałam, że mi będzie kapać i że będę robiła albo przynajmniej coś w tym rodzaju. A to takie czytanko jest, no powiedziałabym, jak są filmy po 22 i do 22, to to jest W niewoli seksu dla oglądaczy do godziny 18. W każdym razie miło i sympatycznie, nic więcej.
Wydawnictwo Świat Książki ogłosiło konkurs na recenzję książki Sklepik Okamgnienie. Do udziału w nim zaproszone zostały dzieci z gminy Sianów.
W pierwszej chwili oczywiście są obawy, czy to się uda, czy nam wypali ten konkurs, czy młodzież faktycznie jeszcze czyta te książki. Ale zebrałyśmy młodzież, ogłosiłyśmy konkurs, także doszłyśmy do wniosku, że po raz pierwszy zorganizujemy konkurs na tą recenzję książki.
Chodzi o to, żeby czytać, żeby się bawić, żeby chłonąć i żeby chcieć przeczytać coś znowu.
Dzieci do udziału w zabawie nie trzeba było długo zachęcać. Książka przypadła im do gustu.
Jest to gatunek, uważam, fantasy. Jest tam zawarte dużo magii. Jest to opowieść o chłopcu, który nie jest idealny i napotyka dziewczynkę. Jego życie się zmienia i poznaje wiele magicznych przedmiotów i wdraża się w świat magii.
Książka jest bardzo pełna opisów dużo i bardzo łatwo można było wychwycić jakiś ciekawy fragment i po prostu fajnie go zinterpretować.
Autorzy najlepszych recenzji wybranych przez powołane jury otrzymali nagrody ufundowane przez sponsora, pięknie wydane książki.
Druga książka, o której chcieliśmy porozmawiać, jest zupełnie odmienna, ponieważ jest to książka oparta na faktach, zatytułowana Niebo istnieje naprawdę.
Z takim wykrzyknikiem.
Tak, no i to jest książka autorstwa Todda Burpo i Lynn Vincent. Todd Burpo to jest chłopiec, tylko teraz już się zgubiłam, czy to jest ten na okładce, czy to jest tak, ten na okładce, bo tu są również zdjęcia aktora odtwarzającego bohatera, gdyż książka została zekranizowana.
Tak, tak.
I najkrócej rzecz biorąc, jest to książka o chłopcu, który był w niebie. I
Tak.
cóż jeszcze? Od razu, jak to czytałam, to jest amerykańska historia, rozgrywa się w środowisku takiego jakiegoś niewielkiego odłamu religijnego. Ojciec głównego bohatera jest pastorem.
Jest pastorem, tak.
Tak, tworzą taką dosyć, dosyć szczęśliwą rodzinę, co mnie bardzo zbudowało. Pan pastor montuje bramy garażowe, bo musi zarobić na życie, co jest bardzo budujące.
Na życie, tak. Ponieważ te pieniądze, które dostaje w ramach bycia pastorem, nie wystarczają, tak.
Tak. Nie wystarczają, nie wystarczają.
Takie nieznane u nas zupełnie, prawda?
Tak, u nas raczej tak o tym się nawet by nie pomyślało.
Mhm.
Natomiast jak przeczytałam tę książkę, bo tutaj jest jeszcze taki jakby aneks rozmowy z bohaterami, rozmowy z tą panią Lynn Vincent, która pomagała pisać książkę, z odtwórcami głównych ról w filmach, z reżyserem, ze wszystkimi, którzy tam uczestniczyli w tym filmowym i książkowym przedsięwzięciu. I powiem, że tak, jak przeczytałam tę książkę, zaczęłam się zastanawiać, że ta religia w wykonaniu amerykańskim, ja naprawdę nie...
Czekaj, ale powiedzmy naszym widzom, o co chodzi.
Aha, dobrze.
Chłopiec się rozchorował bardzo mocno, a mianowicie dostał zapalenia wyrostka robaczkowego i ten wyrostek mu pękł.
Tak.
I tam chyba przez 5 czy 6 dni nie rozpoznano tego i w związku z tym no, był bardzo, bardzo chory na pograniczu śmierci.
Tak.
Trzeba go było operować i w trakcie tejże operacji, zresztą nie jednej, on najprawdopodobniej raz czy dwa razy wpadł w taki ten stan zwany śmiercią kliniczną.
Operować. Kliniczną.
I potem, jak już wyzdrowiało to dziecko, twierdziło i opowiadało i twierdzi i opowiada, że on właśnie w tym czasie, że był w niebie, że widział Boga, że Bóg miał takie włosy, że tak się czesał, że tu siedział na takim krzesełku, że dziadka, nienarodzoną siostrzyczkę spotkał i że tam archanioł miał taką szatę, że Bóg miał takie włosy.
Że spotkał swojego dziadka. Tak. Strzyczkę.
Tak jakby opowiadał o świecie, który zastał tam, który zastał w niebie przez te 3 minuty.
I ja tak powiem, zaczęłam się zastanawiać, wracając do mojego pierwszego odczucia po przeczytaniu tej książki, że wiara w wykonaniu amerykańskim, tam trudno powiedzieć, bo tam jest tyle tych odłamów, jakichś tam kościołów dziwnych i mniej dziwnych, i normalnych, i nienormalnych. Jest taka trochę teatralna i taka <laughs> trochę na pokaz.
Tak to przynajmniej odebrałam. Poza tym przypomniał mi się też film, swego czasu był taki serial, nie wiem, czy oglądałaś, Seven Heaven, Siódme Niebo,
Nie.
też o rodzinie pastora. Oczywiście to była normalna rodzina, bo tam w większości ci zwierzchnicy kościołów mogą mieć żony, mogą mieć dzieci, wszystko się toczy jakby takim normalnym trybem. I tak zaczęłam porównywać te dwie rzeczy i jakoś tamten film, mimo że też taki bardzo sweet i w ogóle taki bardzo amerykański, taki wszystko się dobrze kończy, chociaż były jakieś ponure sceny, to jakoś bardziej do mnie to przemawiało. Natomiast tutaj, no nie wiem, czy mój wrodzony sceptycyzm.
Wiesz co, pamiętasz tę scenę, jak wstała rodzina rano, siedzą, zdaje się, przy śniadaniu, jedzą sobie to śniadanko, wyglądają przez okno, jest piękna tęcza. Nasz bohater, nasz chłopiec mówi: tato, ale ja wczoraj pomodliłem się u Boga o tęczę i dlatego jest dzisiaj ta tęcza. Miałam takie wrażenie, że jak się pomodlą o nowe buty, to będą na schodach stały nowe buty. Bez urazy dla osób wierzących i absolutnie tutaj nie podważam tego. Tyle, że właśnie tak jak powiedziałaś, takie amerykańskie pokazanie tego wszystkiego mnie jest zupełnie obce.
Mhm. Tak.
I cały czas właśnie na przykład on, chłopczyk, opowiadał, że Gabriel miał takie skrzydła, a Pan Bóg miał takie włosy, a siedział na takim krześle, a tak się czesał, a tak miał takie oczy. I ojciec chłopca jako pastor odnosił to też do wyjątków z Biblii. I tak jakby przypasowywał te wyjątki z Biblii.
Tak.
Ja w dalszym ciągu nie twierdzę, że to jest nieprawdą, ale tak jakby podobnie do ciebie, ja tej książki w ogóle nie czuję.
Realia tej wiary na starym kontynencie są nieco inne niż realia wyznań i wiary w Ameryce, bo to są inne trochę korzenie, inni ludzie, jakby taka większa różnorodność, chociażby jak ten kościół scjentologiczny, słynny swego czasu dzięki Tomowi Cruise'owi, zdaje się, tak?
Tak. Chyba tak, tak, tak.
Tak? No nie wiem, to akurat jest taki kościół, o którym kiedyś tam słyszałam, wesleyański i zwracam honor, to jest ojciec chłopca, który ma na imię Colton, ma w tej chwili naście lat.
Tak, tak. Ale to nie o to chodzi przecież.
I tak sobie pomyślałam, no być może to jest taka książka napisana trochę raz, że z potrzeby takiej wynikającej z zewnątrz, bo ludzie potrzebują cudów, bo to jest książka o cudzie.
Cud, kiedy to dziecko tam się znalazło nagle w niebie rzeczywiście.
Bo pewno był to cud, bo przecież sytuacja tego chłopca była już tak podbramkowa, tak trudna, że to, iż on przeżył tę operację, już było pierwszym cudem.
Tak. Tak.
Ja na przykład, ja też ze swego punktu nie podważam, bo absolutnie nie nadaje się do dyskutowania o cudzie czy nie cudzie.
Nie, nie. Cud. <laughs> Nie. Z tym, że ja zawsze tak, jak mówi się o cudach, czy o takich zdarzeniach nierzeczywistych trochę, jakby odbiegających od tego, w czym my funkcjonujemy na co dzień, to gdzieś ta moja doza sceptycyzmu się robi raz większa, raz trochę mniejsza. Natomiast odnosząc to do tego, o czym mówią ludzie, którzy byli w stanie śmierci klinicznej, to jest właściwie pierwsza relacja taka, że dziecko nagle tam przekroczyło te bramy i wróciło, bo o czym mówią ludzie wpadający w śmierć kliniczną, że jest jakieś białe światło, które ich do siebie przyciąga.
Tak, tak.
Natomiast być może, że jest duże zapotrzebowanie na pewnego rodzaju mistycyzm, na pewnego rodzaju zbliżenie się do zjawisk, tak, do zjawisk niewytłumaczalnych.
Na umacnianie wiary chyba też.
Chociaż to jest chyba taka indywidualna potrzeba. Mnie ona nie jest potrzebna. Jeżeli mam koło siebie normalnych, porządnych, oczywiście to mówię w cudzysłowie, porządnych, takich ludzi, którym można zawierzyć, którym można zaufać, to nie jest mi potrzebna wiara w cuda, żeby normalnie w życiu funkcjonować, żeby czuć się z tego życia usatysfakcjonowaną. Natomiast jest duże grono ludzi, którym wiara, jaka by nie była, bo wierzy w coś każdy. Jeden w Boga, drugi wierzy w mamonę, trzeci w coś innego.
Znaczy wiesz, ale tak.
I niektórym ludziom po prostu taka wiara typowo religijna jest potrzebna do życia, ułatwia im to życie.
Mhm.
Innym niekoniecznie, natomiast dla mnie to jest też takie trochę amerykańskie w tym sensie, że na pewno, słuchaj, nie, że panu pastorowi po wydaniu tej książki będzie się żyło znacznie łatwiej.
Uwierz w ducha, przepraszam troszkę takie, wiesz. Czyli wiesz co, ja nie miałam tego typu myślenia, że o to chodzi. Być może, ale wiesz, ale nie nasunęło mi się to.
Nie, ja nie powiedziałam, że o to chodzi, ale
Natomiast ewidentnie nie jest to nasza bajka.
nie, nie, nie.
Taki przekaz w ten sposób podanej wiary i takie motywowanie tego wszystkiego. No ja jeszcze miałam tylko wrażenie, że o, nie ma musztardy, Panie Boże, proszę o musztardę.
No tak jak tu powiedziałaś, to jak to jest instrukcja obsługi cudów, tak?
No, coś w tym rodzaju. Cudów, tak.
Bardzo dobre sformułowanie, z tym, że
No, proszę Państwa, ja ze swojego punktu widzenia przeczytałam, ale tylko tyle o tej książce mogę powiedzieć i już nic więcej.
Jeżeli ktoś chce skonfrontować swoje zdanie po przeczytaniu książki z naszą opinią, to po prostu niechaj po nią sięgnie albo niech poczeka na film, bo myślę, że prędzej czy później ten film u nas w kinach się pojawi, miał już swoją premierę, są zachwyceni wszyscy niesamowicie, książka jest bestsellerem, więc może warto, ale ja myślę, że może pozostańmy na poziomie takich codziennych cudów.
Tak? Proszę Państwa, żeby uprzyjemnić jak zwykle nasz program, te dwa egzemplarze chciałybyśmy podarować. Długo zastanawiałyśmy się, jakie możemy pytanie zadać. No i wymyśliłyśmy, że te osoby, które chciałyby tę książkę przeczytać i ją oczywiście dostać, powinny podać inne tytuły książek tegoż autora. No i książka jest wasza i W niewoli seksu również. Dziękujemy, zapraszamy, czytajcie i bądźcie w tejże niewoli.